Miliony uśmiechów, bo jej zbalansowany smak sprawia, że jest to najczęściej wybierana kawa mielona w Polsce. Prima.
A, to ten taborecik. Był pan grzeczny, panie Łomżunia? No. Kurde. Pierwszy raz w życiu mam ochotę pobawić się prezentami, co je sam przyniosłem. Dziwne, nigdy tak nie miałem. A, dobrze wyważony prezent. Dobra tam, nie bądź pan, panie Łomżunia, taki liczy piwko. Liczy się jakość, nie ilość.
Łomża. Zima w swoim tempie.
Good Girl and Good Girl Blush, the feminine fragrance, Carolina Herrera.
W Velobanku wasze pieniądze są chronione jak skarb i pracują na lokacie. W apce jest wszystko. Velokonto, kredyty gotówkowe czy Velokantor.
I ja to kupuję. O, i panią też sobie kupię.
Ale ja jestem bezcenna. Hm. Velobank.
I am Invictus. I am Invictus, and discover Invictus Victory Absolu, the new fragrance by Rabanne.
It should cost a billion to look that good. Take it all off, it's pure. It should cost a billion to look this good. Check my technique. All the pretty boys to the floor.
Million gold for her.
One million fragrances by Rabanne.
Męczy cię suchy kaszel i do tego podrażnione gardło? Podwójny problem wymaga podwójnego działania. Nowe leki Strepsils Natur to podwójne działanie na kaszel i podrażnione gardło. Ochronna warstwa uwalnia od kaszlu i koi gardło. Pożegnaj podwójny problem dzięki Strepsils. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nowość. Leki Strepsils Natur.
Patrz! Zupełnie jak pro! Dla mnie pełna profeska. Fajnie jest być pro, nie tylko na stoku.
W oszczędzaniu też. To proste. Zyskaj nawet pięć procent w skali roku. Otwórz konto oszczędnościowe Profit i spełnij warunki promocji. Chcesz więcej korzyści? Ściągnij apkę, otwórz konto Millennium trzysta sześćdziesiąt stopni na selfie, spełnij warunki promocji i odbierz siedemset złotych premii. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Największa zadyma w Polsce. W lewym narożniku papieros, podstępny i uzależniający, a w prawym narożniku pogromca nikotynowego nałogu. Jeden przeciwko wszystkim, niepokonany Recigar! Recigar? Nie mamy szans!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Teraz nowość. Pierwszy i jedyny. Recigar Active w sprayu.
Wejdź na Adamed Expert.
A, to ten taborecik. Był pan grzeczny, panie Łomżunia? No. Kurde. Pierwszy raz w życiu mam ochotę pobawić się prezentami, co je sam przyniosłem. Dziwne, nigdy tak nie miałem. A, dobrze wyważony prezent. Dobra tam, nie bądź pan, panie Łomżunia, taki liczy piwko. Liczy się jakość, nie ilość.
Łomża. Zima w swoim tempie.
Good Girl and Good Girl Blush, the feminine fragrance, Carolina Herrera.
Jestem Oberleutnant Franz von Nogaj i zostałem przydzielony jako zastępca waszego dowódcy, kapitana Wagnera. Z tego co widzę, stwierdzam, że jesteście rozpuszczeni i jako żołnierze nie przedstawiacie na razie żadnej wartości.
Ach ty chamie!
Rewolucji się zachciało, kanaliom.
Cóż za uderzające podobieństwo, prawda?
Doprawdy nic nie rozumiem, ja jej tego nie uczyłem.
Nagle zmieniła orientację polityczną, tak?
C K Dezerterzy. W czwartek o jedenastej.